Cześć! Autosalon w Genewie startuje dopiero jutro, ale już dzisiaj niektóre marki robią takie mini prezentacje dla wybranych dziennikarzy, gdzie prezentują jutrzejsze premiery. Więc ja jestem dzisiaj na jednej z takich imprez, jak widać jest to impreza organizowana przez Hondę i Honda dzisiaj pokaże, już dzisiaj pokaże, zrobię taki kontrolowany przeciek w postaci e, trzech samochodów. Pierwszy z nich to jest oczywiście oczekiwany od dawna Type R w finalnej wersji, drugi to N S X i trzeci to jest bolid Formuły jeden. Jeśli chodzi o Type R, to trzeba powiedzieć, że Honda jest mistrzem podsycania napięcia, dlatego że ten samochód był wożony po różnych targach od kilkunastu miesięcy i był pokazywany, a tu bosko skrojony, nie wiem, zderzak, a tam z tyłu diabelsko zakrzywione rogi tylnego spoilera. Tak czy inaczej nie wiadomo było do końca, jak ten samochód będzie wyglądał w wersji produkcyjnej i za chwilę Honda pokaże nam wszystkim, jaki będzie Type R w wersji, którą możemy kupić w salonie już we wrześniu. W każdym razie zapraszam do środka, ja tam przed chwilą byłem, spędziłem parę minut, ale tam jest w środku tak głośno, że postanowiłem nagrać ten wstęp z zewnątrz, a teraz zobaczycie, jak to wszystko wyglądało.
Tak jak mówiłem, warunki do pracy są dosyć ciężkie. Samochody co prawda stoją, ale nie można ich obejrzeć z każdej strony. Teraz dałem tutaj ochroniarzowi swoją kamerę, który filmuje samochód z takich perspektyw, które dla mnie nie są osiągalne. W każdym razie tu mamy N S X-a, samochód, który wyjechał naprawdę robiąc ogromne wrażenie z wyglądu. Parametry są znane, ale tak naprawdę w tym przypadku chodzi nie tyle o same liczby, tylko o to, jak te liczby są osiągnięte. Jest to auto hybrydowe, mamy tu silnik elektryczny, silnik spalinowy i wygląd, wygląd, który naprawdę zwala z nóg. Wróćmy jednak do Type R-a, bo wygląda na to, że jest to najbardziej tajemnicze auto wszechświata, dlatego że myślałem, kiedy robiłem wstęp na zewnątrz, że kiedy pokażą już tego Type R-a, to będziemy wiedzieć, jakie są dane techniczne. Dopiero jutro podobno mamy to poznać. W tej chwili wiemy tylko tyle, co widzieliśmy na dobrą sprawę jeszcze wczoraj, czyli że prędkość maksymalna wyniesie dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, a moc maksymalna to co najmniej dwieście osiemdziesiąt kilometrów e, koni mechanicznych. W każdym razie tylko tyle wiemy i aż tyle, jutro dowiemy się więcej. I na koniec europejska premiera bolidu Formuły jeden, czyli samochód, którym będą się ścigać w tym roku Fernando Alonso i Jenson Button, który zresztą tutaj jest i udziela tam dalej wywiadów. Fernando miał się pojawić, ale jak wiadomo miał wypadek. Sam samochód już niedługo, bo już piętnastego marca zadebiutuje w Melbourne. Podsumowując, muszę powiedzieć, że Honda to jest naprawdę bardzo tajemniczy producent samochodów, dlatego że mimo że już pokazała Hondę Civic Type R, to wciąż nie wiemy zbyt, zbyt wiele na temat danych technicznych. To znaczy wiemy tylko tyle, że prędkość maksymalna to jest dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę i tu powstaje pytanie, gdzie jest sufit dla sportowego samochodu? Może to nie jest zbyt wiele, ale dla usportowionego, porządnie usportowionego kompakta wciąż samochodu rodzinnego to jest naprawdę bardzo duża prędkość, więc pytanie tylko, kiedy zostanie złamana granica trzystu kilometrów na godzinę dla takich samochodów. W każdym razie to jest jedyna liczba, bo wiemy tylko tyle, że dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych być może, e, co najmniej. E, wiemy też, że całkiem niezły czas na Nürburgringu został wykręcony, ale dopiero o godzinie jedenastej piętnaście jutro wolno by wam powiedzieć, jaki dokładnie to jest wynik. W związku z tym pozostaje mi tylko powiedzieć, że zapowiada się nieźle i że szkoda trochę tych rogów, których zabrakło w porównaniu do wersji, którą widzieliśmy w Paryżu. Tutaj te rogi są nieco bardziej skromne i dlatego właśnie kończę dzisiejszą relację stojąc obok N S X-a, samochodu, który mnie z wyglądu absolutnie nie zawiódł.
Muszę jeszcze nagrać epilog hotelowy, że tak powiem, dlatego że kiedy opuszczaliśmy imprezę, dostaliśmy pendrive i na tym pendrive znalazłem dane techniczne Hondy Civic Type R, między innymi. I wiem znacznie więcej niż godzinę temu, kiedy mówiłem, że Honda jest bardzo tajemniczym producentem. Otóż teraz wiemy nie tylko, że dwieście siedemdziesiąt na godzinę to jest prędkość maksymalna, ale też, że moc maksymalna to jest trzysta dziesięć koni mechanicznych dostępnych przy e, sześciu tysiącach pięciuset obrotów na minutę, a od, dopiero od siedmiu tysięcy zaczyna się czerwone pole na obrotomierzu. czterysta niutonometrów to maksymalny moment obrotowy dostępny przy dwóch i pół tysiąca obrotów, a do setki czekamy zaledwie pięć i siedem dziesiątych sekundy, co stawia Honda Civic Type R w czołówce, a być może nawet na szczycie. Aha, jeszcze pendrive. Pendrive jest bardzo ładny z napisem Type R, wykończony jak widać takim karbonem. Naprawdę mam nadzieję, że to było widać w kamerze. Jeśli chcecie, żeby ten pendrive wylądował na waszym biurku, to napiszcie w komentarzu, dlaczego właśnie do was, jak wrócę do Polski, koniecznie do kogoś z was tego pendrive'a wyślę. Do zobaczenia.